Halo, halo, hej, siemano wam wszystkim, Liska z tej strony Hades, a wraz ze mną jest Plaga i Diabeuu.
Halo, siemano, ej!
Siema!
I, i jesteśmy w SpeedRunnersach.
I gramy... Dokładnie.
E, weźmy tę mapę.
Najlepsza gra.
A nie, to
Weźmy to.
Ło!
graliśmy chyba.
O, no i ty, pie...
Okej.
wyjaśniliśmy cię, Plaga, na szybko.
Ja nie wiem, która się włączyła, którą graliśmy, ale to teraz graliśmy chyba tą, nie?
Dobra! Ja!
E, tak.
Tak!
O!
O fuck!
O, fuck!
O,
O!
Jo, <laughs> dobry, dobry początek.
zajebisty początek, gratuluję serdecznie.
Eee!
Opa!
No nie, ty, ty
O, a co ja to mam?
Wow!
wredniaku.
A co ja to mam? Hades, ty, ty którym jesteś?
E, jestem tym palącym.
Ja jestem czarnym. Woo!
Palący się. Patrz. O!
O, dobrze.
Eee!
Nie dam się, tak!
O ty!
Fuck you!
<laughs> O, jak ten.
Jaki, jaki wredny! Zabił mnie!
Dobrze.
Zabiłeś mnie! Jak tak można?
Dobrze. O fuck, ale przeryłem.
Ogólnie to czwarta osoba z nami to jest bot, więc no.
I boty są bardzo dobre w tej grze.
O nie.
Dlaczego one są takie dobre? E, e.
Nie no, patrz, dobrze mi idzie.
Ja.
O fuck.
No pewnie, że tak.
No dobrze, o wszystko się wywaliłem. Dobra.
Pyk.
Opa, i myk.
Nie! Tak się nie robi.
I dobra. Pijemy, bierz, bierzemy bota. Musimy wziąć jakieś skrzynki, stary.
Da, da, ej,
U,
Kurwa.
musimy tego bota <laughs>
u.
Faktycznie.
wziąć, dawaj! No nie!
Bot wam skrzynki rzuca, patrz.
Fuck!
Co za cwel!
Co za dziad! Czekaj, już go mam. Mam go, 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 mam go.
Dawaj, dawaj, łap go!
I mam cię, frajerze.
Pyk. A on ma ciebie, patrz.
Nie, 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 nie. Dopiero...
O fuck, co?
Je.
Dlaczego to zrobiłeś?
Bardzo ładnie.
Bo to był skrót, ja cię uratowałem.
Okej. Ała, skrzynki.
Rozumiesz, nie?
A, tak, wiem.
No nie, skrzynki!
A.
Bot wleciał w skrzynki.
Fa. O, tak, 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 tak.
Nie, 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 nie!
Wypadł, wypadł, wypadł.
O!
U, nie ma bota, nie ma
Nie, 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 nie,
Tak!
diabła.
fuck! Przegrałem.
Ładnie.
O! O! Dobrze.
Go, go, go.
Kurwa. We go.
O, tutaj było takie coś. No dobrze.
Jej.
I myk. Yep.
Op.
No nie, no minąłem tą bonusa. Halo, proszę!
<laughs>
Ha, o!
Proszę nie robić!
Co?
<laughs>
Wszyscy trzej, nie?
<laughs> Co? Bot nas porobił, ty.
Jaki bot nas zrobił? Ja tu czekam na dobry moment.
Użyjcie tego w końcu, a nie.
Nie. Oj.
Okej.
Dobra.
I myk, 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 myk.
No
Pyk.
Pięknie.
nie!
Hadesa tam wyjaśniliśmy.
Dobrze.
O fuck.
O nie.
Fuck! Dlaczego ja złapałem plagę naprzeciwko siebie?
O nie!
Nie chciałem.
To było dobre. To jest...
O tak! Jesteśmy
Dobrze.
Musisz ich wyprzedzić teraz.
zgubieni.
O fuck!
Dobre!
No nie!
Dobrze, Hades!
Bardzo ładnie.
Proszę zostawić ten.
Pięknie!
Poczy, proszę poczekać na mnie.
Pyk. O.
Już czekam, totalnie.
Ej, ale jakiś pasek mi się świeci, tak się zastanawiam, o co chodzi.
Oczywiście. O co może chodzić?
O, o, trzeba bota wyjaśnić tutaj, stary.
No tak?
No.
Fuck, fuck,
O, Hades,
To jeszcze go wyjaśnię.
fuck, fuck, fuck.
Hades.
Nie!
Wow, co jest z tobą?
Hades.
Chłopak.
Bo ja musiałem stanąć na chwilę, wiesz?
Co?
Co za typ? Bocik mnie ścisnął.
Nie ma frajerze. O.
Dobra. Halo, proszę poczekać na mnie.
O, okej.
Hop.
Halo, koledzy!
Jak to poczekać?
O nie!
No poczekać!
To jest wyścig, it's a race,
Nie, to nie jest,
To
my friend.
to nie jest wyścig.
wyścig!
Dobra, ja was dogonię.
Jakie patrz, ja jestem, jestem pieprzonym unicornem. O nie!
Jej!
A!
Lecę, jestem Batman! Woo!
Dobrze?
Dam radę.
Albo, albo M D K.
Okej, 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 okej. Co to się dzieje?
Co?
Co,
Właśnie,
Wow!
co, co ten bot?
właśnie są supermoce jakieś, nie?
O nie!
I za...
Tu
I, i nie wiem, czy się
Właśnie, nie, my
na dole.
używa.
zawsze, ja zawsze łapię tego grappling hooka. Chodź tu, frajerze.
Tak?
O, o.
Dobrze.
Zmniejsza się mapa, panowie.
No to się...
Ja to czekam na dobry moment z moim hukiem.
Tak, ta, taki ten...
O!
Ej, z, z, zaraz
Tak.
Fuck you!
coś...
Taktyczny.
Nie, mogłem się ruszyć!
Wow!
Dlaczego?
Jak on poleciał?
Nie, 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 nie! Pomocy!
Widziałeś go?
Chłopaki!
Nie, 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 teraz to wiesz, to jest wyścig, kolego.
Chłopaki! Chłopaki!
Teraz chłopaki.
Dobra, to jest wyścig? To jest wyścig?
Wyścig, kolego!
Wyścig.
Wow! Tu łatwo się pomylić w ogóle, nie?
Proszę bardzo.
Ło, zaczyna wybuchać.
Nie, no przywaliłem w ścianę. I nie fart.
I w ogóle jakoś bot przyspiesza, my nie wiemy jak.
Dobrze.
No.
Nie! Fuck!
No i to, to jest problem, nie?
Wow!
O nie, o nie, ja nie chcę kraju.
To jest duży problem, jak on przyspiesza.
Wstawaj, nie był! Ściana mnie goni, plaga, pomóż!
Nie! Zawijaj się! <laughs>
Rób, rób skrzynkę
Nie,
To jest wyścig!
kolejną.
ale ci wyjaśnię.
O nie!
Wyścig, kumplu.
O!
No o!
Ej, dobra! To ja was teraz wyjaśnię.
Nie, nie, nie!
Ej, jak ty to przeskoczyłeś tam?
Nie! Wskadł, wpadłem w ścianę w ogóle.
O, fuck!
No nie.
Boże!
No nie.
Jaka zacięta rywalizacja.
Co nie?
No.
Myk, frajerzy!
To!
Dobrze, dobrze, dobrze.
Bardzo nieładnie. Bardzo nieładnie z twojej strony.
Okej, okej, okej. Jestem na prowadzeniu!
Pyk.
O, byłem!
O!
E, e, e.
Ło. Leć. Nie.
Fuck, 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 fuck,
Ja jestem na dole gdzieś w ogóle, nic nie widzę.
O,
fuck, fuck.
O
a czy...
O nie, o nie, o nie, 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 nie.
nie. Wpadłem na dół, nic nie widziałem.
Nawet nie myśl o tym, kumplu.
O nie.
Ale czy jeśli będę w... Czy... <laughs> No nie!
Fuck you! Yes! <laughs> Bot tylko został.
Co?
Jak on szybko biega, ty!
Bot.
Ej, jak
Ale masz przecież
Co się dzieje?
się tego
E.
tutaj mo- supermocy.
używa?
Nie wiem. O!
Próbuj, klikaj.
Klikam!
Klikaj wszystko.
Co? No to się <laughs> tamta włączyłem.
No to żeś kliknął.
Coś kliknął, nie?
Tamta kliknąłem.
Bot nas ogrywa, nie?
No to zajebiście. Ej, przegramy z tym botem, zobaczycie.
No chłopie.
Wcisnąłem tamta przez przypadek.
No, chyba tak.
Ech.
O, dobra, już wszystko wiem. Ej.
Proszę cię.
<laughs>
Ty, czemu wszystko wiesz, że jesteś z tyłu?
Hej.
Spoko.
O, fuck! Nie zebrałem.
O.
To może my nie mamy supermocy po prostu.
Mo- może. Może trzeba odblokować czy coś. Ja był nie myśl, nie myśl o tych...
Taka?
<laughs>
Kurwa! <laughs>
<laughs>
Woo!
Nice!
Bardzo
Ale to jest...
A!
ładnie.
Ale to jakoś zaraz ten się ogarnie, myślisz, że w sensie mapa zaraz będzie się zmieszała może?
Pyk! Tak, może, nie wiem.
<laughs> Może, nie wiem.
Może tak być. Wcale nie musi. Nie!
Ło!
Skakuj! Pieronie!
Ale was pocisnął!
Co?
Co?
Ale schrzaniłem.
Nienawidzę cię, Hades! Ale żeś mnie chwycił, ty
<laughs>
Ja...
dziadu.
Co nie? Tak troszeczkę?
A tak was już M L G już cisnąłem, nie?
Ja miałem drugie miejsce i tak wpadłem tam w tą ścianę, nie?
No nie i to... Nie!
Wow!
O! <laughs> Jak uciekłem!
Bardzo ładnie.
Yeah! Kto na prowadzeniu jest? O, co to ja mam?
Rakietę.
Nie robi się te, te, tej rakiety, pamiętaj, nie używamy jej. <laughs>
Dobra, totalnie, totalnie, totalnie ci ufam.
Tak?
Chyba że ktoś inny znajdzie.
Cisnę was! Jest! Jest!
No nie!
Wow!
Kurwa!
Ale ja już linę
Ugrał skubany.
Nice!
puściłem!
Too late.
Dobra. Nie chcę nic mówić, ale diabeł ma więcej punktów od nas, wiesz.
Co nie? To trzeba chyba jakoś,
Nie, no Hades też ma
Hadesiak to wiesz.
jakiś soj...
jednego.
jakiś sojuszek trzeba zrobić, tak, oczywiście.
Wiesz, o co chodzi. Nie, nieoficjalne oczywiście, żadnych sojuszy, ale e, wiesz.
Nieoficjalny, że, żeby nie wiedział.
Dobra, totalnie, szkoda, że siedzimy na tym spiku, chłopaki. Następnym
Nie, to...
Eee...
razem jak wymyślacie fortel, to wymyślacie go sami. O, fuck, fuck,
Hop.
Dobra.
fuck, co ja zrobiłem?
Jej,
O!
Wcisnąłem jakieś miny przez przypadek.
lecimy.
Przepraszam cię.
Co to było? Gdzie ten sojusz?
No bo... No tak, no będzie, easy.
I bang!
Przyjacielu. Oj.
O, aż tauta wcisnąłem przez przypadek.
No.
Dawaj, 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 kumplu.
Szkoda, szkoda, biegniemy.
Biegniemy.
Go, go, go. Wow.
O!
Nie! Tak się nie robi, nieładnie bardzo.
Porobieni, jak nieładnie.
Bardzo nieładnie.
Oła, dostałem!
To tak się nie robi.
Masz pororybieńcu, ty.
No nie!
Pyk.
Ale ja nie chcę być ostatni.
Hop, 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 hop,
To co ty
Proszę
hop, hop.
robisz?
bardzo, przednia.
No nie, bo zacząłem tańczyć.
<laughs> Hades zaczął, <laughs> ty zaczął tańczyć.
Co?
To klątwa.
To klątwa
Nie
Nie no, to co ty.
tańca.
mogę przestać tańczyć! Eee!
O nie, ej, on ma jakąś super moc znowu.
Jej! Uhu!
O, i teraz patrz, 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 patrz.
Pudełka!
Mek!
No ale, ale
O, ale wulkana, widziałeś to?
Jak on to
Ale to było
wykminił.
zrobił?
M L G!
Czym ty to?
Wyrzuciłem tą, wyrzuciłem puszkę, e, pu, nie puszkę, tylko e, crate'a w tym samym momencie.
Beczkę. O nie. O nie.
O, pięknie, bota porobiliśmy, stary!
Chłopie.
To, to, to jest plus jakiś,
I cisnę
O nie.
nie?
was, cisnę was. O nie, fuck! O nie, wywaliłem hooka!
Dobrze.
Gonię cię.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Bardzo ładnie, ja też swojego wywaliłem.
Nie goń mnie!
Pyk. Go, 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 go.
O fuck! Ugh.
Siema, kumple.
Elo.
Pyk.
Ugh.
Jej.
Fuck, nie!
Woo.
Ja. Co? O
Dobrze.
Ło!
nie!
Tak.
Wygrałem.
Zabiłem nas!
Bardzo ładnie.
Ej, puściłem rakietę taktyczną, Plaga wygrał dzięki temu.
I remis.
Ja tam dwa taktyczne pudła wam zostawiłem. Ale to dobry, dobrze, że wygraliśmy. To dzięki sojuszowi, naprawdę.
Co nie? Dokładnie tak. Dobrze, znaczy nie ma sojuszy.
To, to wiesz.
On cię wykorzystuje, Hadesiak. Ja nie wiem w ogóle, że tak możesz się dawać.
Nieprawda.
Nie, nie, to ja go wykorzystuję.
To robi specjalnie i sobie całą, całą chwałę sobie przytogowuje.
Ło, jak skoczyłem tam na ostatnio.
Co nie?
Nieprawda.
Dokładnie prawda.
To sojusz wygrywa.
A tak polega... Tak sojusze wygrywają, to wiesz.
Ja teraz mu dam wygrać po prostu i wiesz.
No nie!
Bo tak, tak to działa.
Ty kurde.
Proszę. O fuck! Zawsze zapominam o tych pudłach tutaj.
Ja, bo co się stało? <laughs> O nie, ściana!
Idziemy bota znowu.
<gasps> Ło, ale schrzaniłem.
A!
Bo, bo, bot się potknął, dobrze.
O nie! O nie! Bardzo nieładnie.
<laughs>
Proszę bardzo, chciał cię rozwalić.
Sorry panowie, ja tu y, mam...
O nie.
Mam spotkanie z przeznaczeniem. Kurde, dobra,
Diabeł mi siedzi na ogonie.
Jakim z pudłem chyba.
jednak nie mam.
Pudłem? To pudło było mu przeznaczone po prostu.
Dobra.
Dokładnie, ty się nie znasz.
Pyk.
Mam cię!
Ale cfel z ciebie.
Bardzo ładnie. Świetny pomysł. Wow!
<laughs> Skwitował mnie szybko, ale z ciebie cfel.
Hardkorowo. No nie!
I pyk!
Ja trafiłem ścianę w ogóle.
Diabeł was ciśnie. O kurwa, te pudła są...
Do!
Nie, zostaw mnie, szatanie! A miałem krejta.
Lecę! Daj sojusz!
Trudno.
Aaaa!
Pa, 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 pa. Kurwa, nie crate!
Nie, nie!
Ale
Wow!
Co za...
chamstwo!
To sojusz był!
Ty szujo!
To sojusz!
Fuck.
Dobrze.
Nic się nie stało.
Okej, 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 jest, jest, dobra, idziemy dołem.
Uh! Nie,
Pięknie,
Dobra.
pudełka!
pięknie, pięknie!
Tak! Puść skrzynkę, kumplu!
O kurde.
Pięknie! Diabeł na prowadzeniu!
Nie!
Jest!
Tak!
Złapałeś mnie, sojusz!
O tak!
O ty pieronie!
<laughs>
Załatwił mnie mój sojusznik.
Wiesz co, bo to nie miało być w ciebie.
A nie, bo ty teraz możesz wygrać. Dobra, okej, to sojusz tak działa, nie?
Tak, to, to było taktyczne.
Oho, pudełka ci nic nie dadzą.
O!
Zaraz zobaczymy.
Tylko delikatnie wyprzedzić.
Teraz kto pamięta mapę lepiej, nie?
Jaka jest malutka ta mapka.
<laughs> O kurwa nie! Nie! Przywaliłem w najmniejszy...
Tak!
Kurwa! No!
Tak!
O, o,
Nie! Kurwa,
Tak!
widzisz?
a żyłem jeszcze przez chwilę.
Uh!
Fuck!
Tak jest.
Dobrze.
A żyłem jeszcze przez sekundę.
Ej, bo Hadesiak już ma dwa punkty, nie?
Ej, halo, nie, nie ma sojuszowania.
To co, sojusz? <laughs>
Nie, ja myślę, że y, muszę zmienić trochę sojuszników, ale nieoficjalnie, bo nie ma sojuszy.
Z botem się skumaj, frajerze, ja się nie sprzedaję.
Nie. Da, dobra, okej.
<laughs>
Zobaczymy, czy wygrasz.
<laughs>
To, to się nazywa współpraca, a nie sprzedaż.
Zobaczymy.
Tak widać, jak właśnie podchodzisz do ludzi. Nie chcesz współpracować.
O ty dziadu!
O fuck.
Ło, ale ładnie się złapałem tym hukiem, nie ma co. Nie ma co.
Po prostu, wiesz, to było taktyczne, żebyś mógł zebrać na tą skrzynkę,
Bot mi...
Znowu te moje krejty.
rozumiesz?
Bot mi te skrzynki. O ty! O ty!
<laughs>
Masz. Wow!
O, ale w bota
Ta, uratowałem bota w
Fuck!
poleciało.
ogóle, nie?
O, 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 nie!
No nie.
Pyk.
Okej, jest git, jest git.
Co on tak zapierdziela?
Bot taki szybki. Co jest?
O!
To nie!
Jak porąbany, nie?
Hades!
<laughs> Fuck, nie tym.
Fuck! Fuck, ratuj się!
Go!
Nie, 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 nie.
Eee, biegniemy!
Czy to prawda, jak się mocniej klika guzik, to się szybciej biegnie?
Tak, a jak mocniej
E...
Bo ja go tak dociskam, że hardcore, nie?
się drzesz, im głośniej się drzesz, to też szybciej biegniesz.
Aha, to trzeba dźwięku wydawać trochę.
Dlate, dlatego ja tak czasami przyspieszam, wiesz?
No, jasna sprawa.
A już wiem jak... O, dobra.
Pyk. Tylko mnie
Ktoś...
Jak co?
złapie zaraz z tego pudła. O, nie trafił. O nie! On trafił.
Dobrze.
Zebrali wszystkie moce, fuck me!
Dzięki, kumplu.
Nie ma problemu.
A ten bot ciągle tam leci, nie?
O, nice!
Już cię doganiam.
O, ale cię
Co mnie...
Jak mnie złapał?
uratowałem!
Pięknie porobieni! Pyk!
Nieprawda. Pyk. Go, go, go.
Dobra, ja, ja mam huka jeszcze, to na spokojnie.
Doganiam was. Dobra, robimy to.
O nie, mapa się
Oj, zaraz się
O!
zmniejsza.
zmniejsza.
Się robi ciep- ciepło.
Trzeba tutaj coś porobić.
A bo on tam zbiera, widzicie?
Co to było?
On cały czas z tego jednego miejsca tą jakąś supermoc zbiera.
Ta.
Może to jest jakaś lepsza, no?
Chodź tu!
Nie, dwa razy bota złapali. Zostaw mnie!
Wow.
Ty chamie!
Dobrze.
Dostałeś. Bardzo ładnie. Jak wypuścił rakiety do tyłu, skubany.
Co nie? A ja w to nigdy nie grałem.
To jest, kurde, hardkorowo.
O fuck, skrzaniłem. Okej, jest okej, jest okej. Bota ciśniemy, bota, bota, bot nie żyje, okej.
O nie, zatrzymał mnie. Bardzo ładnie. Ciśniemy teraz my. Trzeba to wygrać, panowie.
Dobra. To cisnę ja was. Trzeba to wygrać.
E, ha, ja, ja muszę to wygrać.
Nie, nie. Trzeba to wygrać. Postarajcie się.
Ta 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 ra.
No nie!
Tam jest specjalny item. Woo!
Ale on wyczeka z tą rakietą, nie?
Jej! O nie! O nie! O nie! O nie!
No nie!
O ta...
Ło, dostałem!
Nie! Ale mnie porobił!
Tak!
Ja.
Fuck! Co ja mam?
Bardzo dobrze!
Co ja mam za broń?
O fuck, to jeszcze nie tu.
Tak się robi, sojuszniku.
Jest!
Tak!
Jest! Jest!
Dobrze!
To fuck! Okej, żyję!
Jaki farciarz!
O!
Czy, czemu moja postać nie wybucha w ogóle, tylko znika gdzieś tam?
No nie, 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 nie.
Easy, easy, easy,
O nie!
Boże, emocje jak na zbieraniu porzeczek.
easy! Nie zbierałem nigdy porzeczek!
Dawaj, musisz go rozwalić, diabeł.
Ugh.
Bo będzie miał trzy punkty.
Będzie miał zero.
Niemożliwe.
No nie!
My!
Bardzo ładnie.
Diabeł wygrał.
Bardzo ładnie. O to chodzi.
Ej, ale wiesz, Plaga, bo teraz diabeł też, też ma dwa punkty.
No. No wiem, wiem.
Wiesz co ja bym powiedział bardziej?
To ja się z botem muszę sojuszować, wiesz?
<laughs>
My mamy tutaj po, po tym. <gasps> O ty pieronie.
Jak, ja, jak ja to zrobiłem, że nie mnie wziąłeś, no?
Haha.
O ty.
No bo to on był trochę dalej chyba, wiesz? Nie, nie, nie mam pojęcia, może to randomowo jakoś klika.
No w sumie takie, taka ciekawostka.
P.
Woo!
Uuu, dobrze.
Bibi!
Ja ci dam mu.
Ale wywaliłem do... O kurwa. O skrzynkę wywaliłem.
Wywaliłeś co?
Nie! Ale chciałem ci na...
Dobrze.
Pyk!
Nie udało się, niestety.
A no ta, bo tu są te białe do przyciągania się, no tak.
O, nie!
Nara.
Dziadu śmierdzielu.
Boże, ja myślałem, że ty mnie to
Dziadu bydlaku.
Musiałeś dostać trochę po uszach.
wziąłeś, nie?
Jej, jej.
Nie! Fuck, diabeł żyj!
Jej, jej.
Nie no, masz jeszcze czas, easy.
Pyk. O nie! Ale schrzaniłem troszeczkę. Ale tu są itemy.
Co on ma? Ej, on ma jakąś... O!
Jakąś kulę w ogóle.
Co się odjebało?
Wszystkich by rozwalił, nie?
Co nie?
By miał... Oj, trzy
<laughs>
O!
graczy.
O!
Spoko. Czuję, czuję dobre, dobre opcje tutaj. O! O, jak miło. O nie!
Nie, dziadu
Ej.
O!
śmierdzielu, akurat w tym samym momencie.
W tym samym momencie akurat.
O, <laughs> Hadesiak zaczął tańczyć znowu.
Tak się zgraliśmy. To wiesz.
No, bo i ja, ja lubię.
Co? Ej, co on tak szybko biega teraz?
Bo może, może o to chodzi właśnie, że tu tańczy od czasu do czasu.
Właśnie.
Oj, ty dziadu śmierdzielu. O nie!
Nie!
Nie! Ja na górę wskoczyłem.
Nie!
Nie!
Jak ja nie umiem tego haka tu robić w ogóle?
Zostaj z botem, Hades. A nie, bo
Nie,
Nie no, jeszcze
Plaga
jeszcze ja
Plaga
też żyje.
jestem.
jest.
To ja.
Ja wpieprzyłem i wskoczyłem na górę z
Też...
Co za chory
powrotem.
Nie!
człowiek.
Zeżarło mnie. Jak on szybko
Bot wygrał!
No nie!
poleciał.
Bot nas porobił.
Jak on nas porobił.
Co to za chory człowiek?
<laughs> Drugi raz.
Ten bot jest przerąbany po prostu. Proszę bardzo.
Ech.
No nie, zahaczyłem. Co? Jak mnie spudełkował któryś?
<laughs> Haha.
Pudełkował?
No
No,
Za,
czasami, czasami lubię.
zostałem pudełkami.
zapudłował cię.
Pudełki. Pyk, już.
I myk.
Myk. Oj, ktoś, ktoś tam power upa zdobył.
O, fuck.
No ja czasami lubię tak z ten.
O nie, wpadłem do dziury.
O nie, bot!
O, dawać szybko, plaga, plaga, plaga padnie zaraz.
Mam problemy. Nie padnę.
Dobra, będzie łapa. O, fuck!
O, to jakaś skrzynka.
Proszę mnie tutaj nie robić takich rzeczy.
Co to było?
Wow.
Co?
Nie. Co to było? Przyharciłem, chciałem przyharcić.
Dobra.
O nie, teraz wybuchłem.
Okej. Plaga leży?
No, padłem.
O, fuck you!
Bardzo źle. Tym najgorszym ścigającym.
Przepraszam.
Nie ma szansy. Ale cię dorwę, typie.
O Boże, co, co to było?
Wyjaśnię cię.
Wyjaśnisz mnie?
Tak.
Wyjaśniam cię, stary.
Dwa.
Kurwa!
Dobrze!
<laughs> Strzeliłem w dach rakietą.
To słabo, to, to niedobrze.
Nie ma!
Dawaj go. Patrz.
Dobrze, tak!
Nie, ale leci ci wpierdolić, widziałeś?
Uuu. Wygrał.
No leciała, leciała, wygrałem. Tak się robi to na Dzikim Zachodzie.
Tak jest, ale jaka to
O!
Huh.
była zacięka, zacięta walka, nie?
Ej, jakieś expy tu są.
No.
Kurde.
A, i teraz nam się rzeczy jakieś odblokowały, masz rację.
Uuu, nowe levele.
O, nowa mapa jest.
Patrz, to jest grane.
Nowa mapa, nice.
Ciekawie.
O, jest,
Plaża.
O, widzisz, no?
Kolejna.
Invisidrill.
Invisidrill.
Nowa broń. Ej, no fajnie.
Bomba.
O, i tu jest ta.
Bardzo fajnie.
Nowa bomba, nowa weapon.
O, f- mega.
Ej, to
Bomby jakieś,
Dobra, no to
zajebiście.
co?
mamy to.
No, mamy to. No i
Dobra, teraz
Mamy to.
mamy.
pytanie, czy chcemy to wszystko na jednym odcinku jeszcze jedną mapę, czy osobno? No takie w sumie pytanie do was.
Nie, no chyba starczy.
No, na osobnym. Starczy na dzisiaj.
Dobrze.
siedemnaście minut. Dajcie znać, co myślicie o tej grze w ogóle.
Właśnie.
U mnie to pierwszy materiał dopiero z tej gry.
U mnie też.
No u mnie tak samo, nie? Ale o, mega emocje w tym były, nie?
No. Właśnie. Bardzo fajne.
Dobra, no to co, trzymajcie się wszyscy.
Trzymajcie się. Jo.
Cześć.
Siemano, cześć.